Ach, Wrocław, Wrocław, to same piękne wspomnienia. I już chyba one trwają blisko 60 lat, bo po raz pierwszy przyjechałem do Wrocławia na krótki epizod w filmie, pierwszym filmie moim z Andrzejem Wajdą, Popioły. To był 64 rok. Ha. Długo człowiek żyje, a potem łączyły mnie również zawodowe wspomnienia, bo kilka filmów tu robiłem. Tu przyjaźnie, wspomnienia z pracy, ale równocześnie z każdym rokiem, a zwłaszcza w ostatnich latach, coraz większy zachwyt nad tym pomieszaniem cudownej, takie pomieszanie architektury, bo wspaniałe w ostatnich latach współczesne budowle już polskie, połączone z piękną architekturą niemiecką jeszcze, którą z każdym rokiem wygląda też coraz ładniej. Także rzeczywiście każdorazowo przyjazd tutaj napawa mnie radością oraz wspomnieniami również osobistymi, bo tutaj studiowała i pracowała moja obecna żona Krystyna, która również towarzyszy mi, ile razy coś mam do załatwienia zawodowego we Wrocławiu, to chce ze mną tu być i się jej nie dziwię. Nie tylko dlatego, żeby być ze mną, ale być z Wrocławiem. Właśnie.